Dzień dobry.
Kłaniam się. Nazywam się Jerzy Bancewicz, jestem głównym specjalistą spraw technologii produkcji w Warmińsko-Mazurskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego z siedzibą w Olsztynie. Zajmuję się też rolnictwem ekologicznym i w ogóle ekologicznym funkcjonowaniem na obszarach wiejskich.
A dzisiaj serdecznie prosimy o najpilniejsze porady w sprawie suszy, panie Jerzy. Bardzo prosimy, aby podzielił się pan z nami swoimi opiniami i poradami fachowymi.
Sami niewiele wymyślimy, ale całe szczęście, że jest pomoc rządowa, która pierwszy raz się zmaterializowała w tym roku w formie takiego pilotażowego programu gospodarowania wodą. I ten program będzie już na kolejne lata przełożony. Przewiduje się nawet do stu tysięcy złotych na jedno gospodarstwo w ciągu roku i te pieniądze mają być przeznaczone na gromadzenie tej wody w gospodarstwie, na wydobywanie jej, załóżmy z ziemi, na zbieranie tej wody w okresach nadmiaru, jeżeli się takie będą zdarzały tej wody w, na terenie gospodarstwa. No wszystko po to, żeby w ciągu całego roku, czy przynajmniej w tym sezonie wegetacyjnym, rośliny miały wystarczające ilości wody, żeby, żeby dać nam jakieś, jakąś produkcję, żeby ona z kolei nie była wybitnie droga.
Mhm. Co ma zrobić rolnik, który byłby zainteresowany skorzystaniem z pomocy rządowej?
No najlepiej przyjść albo do ośrodka doradztwa rolniczego, albo wcześniej może do jakiejś specjalistycznej firmy, która mu zaproponuje określone rozwiązania tych instalacji do, do łapania tej wody, czy do pozyskiwania tej wody i później wykorzystywania, używania tej wody do podlewania upraw. No i my z pewnością rolnikowi, każdemu rolnikowi pomożemy wypełnić wniosek, który się składa do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, no przyznanie pomocy na ten cel. Rolnicy muszą zaangażować też własne pieniądze, to znaczy około pięćdziesiąt procent własnych kosztów, wtedy drugie tyle będą mieli zwrócone, a rolnicy młodzi do sześćdziesięciu procent tych kosztów będą mieli zwrócone. Minimalny nakład, wielkość finansowa tego wniosku musi być piętnaście tysięcy złotych, żeby te pieniądze w ramach tego działania odzyskać. Powierzchnia gospodarstwa taka trochę polityczna, od hektara do trzystu hektarów. Powierzchnia gospodarstwa, któremu będzie ta pomoc przyznawana. No i No i to tyle. Będzie można po prostu podlewać, deszczować i tak dalej, i tak dalej.
To jest pomoc na teraz, już do wykorzystania.
To znaczy, no, dla tych, którzy złoży-, zdążyli złożyć wnioski w tej pierwszej wersji do dwudziestego kwietnia, a następnie muszą czekać do następnego roku, chyba że te terminy zostaną skrócone, to wtedy te wnioski będą musiały, mogły być złożone wcześniej. No w każdym razie pomysł musi być przemyślany, to nie można z dnia na dzień tego sobie tam wyobrazić. No chyba że ktoś przez lata już planował wcześniej, a teraz te pieniądze są, no to, to będzie można to zrobić trochę szybciej.
Mhm. A propos przyszłości i planów rolników na przyszłość, czy suszę można wyprzedzić o krok?
Mhm. Myślę, że o krok to już dużo za późno, <laughs> bo nie, no nie wyprodukujemy wody wtedy, kiedy jej nie ma. Nikt nie, nie produkujemy fizycznie wody, musimy czekać na deszcz. Wczoraj na przykład w telewizji była informacja bardzo smutna, że nad całą Europą nie było ani jednej chmury w ciągu wczorajszego dnia. Nie było żadnej chmury. I tak jak w tych, no w sumie trochę takich naukowych, ale i przecież bardzo praktycznych obserwacjach są trzy etapy tej suszy, które się zaczynają od po prostu niepadania deszczu, a później schnie gleba, a później wszystko, już atmosfera, wszystko jest suche. No i w takich sytuacjach po prostu nic nie można zrobić. No, można by tą wodę ewentualnie wozić, ale, ale wiemy, z czym się to wiąże. No, można oczywiście tam się zastanawiać, które uprawy wcześniej powinno się nawadniać i tak dalej. Tak wiadomo, że warzywa pewnie takie rośliny, które bezpośrednio do spożycia są przeznaczone, a w dalszej kolejności pola, no, na tych polach też można tam te uprawy różnie tam w jakiejś kolejności ustawiać do tego deszczowania.
Rozumiem, że rolnicy zainteresowani taką pomocą i doradztwem mogą zgłaszać się do ośrodka, zarówno z wypełnieniem wniosku, jak i właśnie z pomysłem na przyszłość, jak zabezpieczyć swoje plony w przyszłości.
Z pomysłem, tak, tak, jak najbardziej, jak najbardziej. Tym bardziej, że ten pomysł musi mieć jakąś historię. No, musi mieć jakąś historię, jakąś konstrukcję dla konkretnego gospodarstwa. Ważne jest też, że w tej chwili rząd też zakłada, już zaplanowane są te pieniądze na inwestycje wodne dla samorządów, po to, żeby tą wodę łapać właśnie w tych okresach nad, nadmiaru, no bo są takie okresy w ciągu roku, że i w, te, w określonych zbiornikach retencyjnych, odpowiednio większych dla samorządów, czy tam w tych zadaniach realizowanych przez samorządy, gromadzić, a później ją uwalniać, no wtedy, kiedy będzie pilnie potrzebna. I to są pieniądze jeszcze, znaczy odpowiednio większe niż dla, dla rolników.
Uprzejmie dziękujemy za rozmowę, panie Jerzy.
Bardzo proszę.